Wykonajmy typowe zadanie z testu historyczno-literackiego, na którym bardzo łatwo stracić punkt. Dlaczego? Tutaj mamy takie typowe zadanie, w którym jest dołączony fragment utworu, a pod nim zadanie otwarte, w którym do tego fragmentu trzeba się odwołać. Ale czy tylko? No właśnie. Na początku przeczytaj ten fragment, przypomnij sobie Antygonę, a my już przejdziemy do polecenia. Jaka koncepcja życia człowieka jest ukazana w Antygonie? Uzasadnij odpowiedź, odwołując się do fragmentu i znajomości całego utworu. Żeby w takim zadaniu nie popełnić błędu, warto rozbić to zadanie. Co to znaczy? Zobacz, że tutaj mamy pytanie pierwsze. Jaka koncepcja życia człowieka jest ukazana w Antygonie? Kolejna sprawa. Musimy uzasadnić odpowiedź, odwołując się do fragmentu. To będzie nasze drugie zadanie, ale to nie wszystko. Musimy się także odwołać do znajomości całego utworu. Więc całkiem sporo, prawda? Zobacz, jak mogłaby więc wyglądać odpowiedź. Na początku piszemy, jaka koncepcja życia człowieka jest ukazana w Antygonie. Antygona przedstawia koncepcję życia, na które człowiek nie ma wpływu. Dalej, oczywiście po kolei uzasadniamy odpowiedź, odwołując się do fragmentu. Pamiętaj, żeby faktycznie z niego korzystać, ale nie cytować, tylko odpowiadać własnymi słowami. I tutaj konkretnie możemy napisać, że we fragmencie dziewczyna mówi o bezwzględnym losie, który dotyka siostry. I jeszcze ostatnia sprawa. Musimy się odwołać do znajomości całego utworu, czyli do własnej wiedzy, to co wiemy ponad ten fragment. Fatum spadło bowiem na całą ich rodzinę przez występki Lajosa, ojca Edypa. Dopiero wtedy, kiedy ujmiemy wszystkie te elementy w odpowiedzi, otrzymujemy jeden zasłużony punkt.